Siemano, dzisiaj opowiem wam troszeczkę o tych trzech piłkach z serii Spaldinga, więc zapraszam. Dobra, jak widzicie, mam tutaj trzy piłeczki Spaldinga TF1000, TF500 oraz najtańszą z tych trzech TF250. Powiecie, że brakuje tutaj 750, zgodzę się, aczkolwiek jeśli chodzi o różnicę, no to jest bardzo podobnie. No te trzy piłki zdecydowanie, zdecydowanie różnią się przede wszystkim ceną, no i oczywiście jakością skóry. Możecie też tu powiedzieć, dlaczego nie ma TF150, ale o ile się nie mylę, TF150 jest z gumy, a ja bardzo piłek z gumy nie lubię, nie polecam ich, no chyba że chcecie grać na betonie, aczkolwiek no w skórzanych piłkach na betonie też spokojnie można pograć. Dowodem jest chociaż ta piłka, która bardzo dużo była tyrana na tartanach, na betonach, no i jakoś źle nie wygląda. Myślę, że dalej jeden sezon spokojnie można byłoby nią pograć. Oczywiście piłka, która przez taki czas jest użytkowana na tego typu nawierzchniach, traci ten grip, jest ta skóra taka bardziej śliska, oczywiście poniszczona, tu już widać, że jakieś powoli nitki zaczynają wychodzić, no i to oczywiście będzie skutkowało tym, że pojawi się w końcu jakiś balon, ale no jak widzimy, ta piłka była użytkowana jakieś dobre kilka sezonów w takich warunkach, w sumie w ogóle jej nie szanowałem, no ale jeszcze żyje, więc ja gumowych piłek jakoś bardzo nie polecam. Oczywiście są one dużo tańsze, no ale wiadomo, dużo gorsze. Dobra, no to polećmy może od tych piłek. Słuchajcie, ja te piłki sobie użytkowałem troszeczkę i powiem wam tak, no jest taki wyraźny przeskok cenowy pomiędzy każdą, to jest, nie wiem, jakieś od 50 do 100 zł chyba pomiędzy każdą piłką. Uważam, że każda piłka jest warta swojej ceny. Jeśli chodzi o jakość skóry użytych w tych piłkach, no to muszę wam powiedzieć, że jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jest widoczny ten skok jakościowy, aczkolwiek powiem wam szczerze, że pomiędzy 500 a 1000 aż tak dużego przeskoku nie ma, jak pomiędzy 1000 a 250. No, jakoś tak. W sensie, no wiecie, macie te takie schodki i jeżeli byście porównywali na przykład 500 do 250, no to takiego dużego przeskoku nie ma, aczkolwiek no jak już porównujecie najwyższą pod względem hierarchii piłkę do tej najniższej, no to już tą różnicę widać. W jakość skóry, słuchajcie, tak jak powiedziałem, każda piłka jest warta swojej ceny. Ja trzymam tą 250, I szczerze mówiąc, jest ona naprawdę bardzo fajna. Słuchajcie, jakbym na początku kupował piły, no to zdecydowanie brałbym, jeżeli w ogóle chciałbym je użytkować właśnie na outdoorze, no to zdecydowanie brałbym tą 500 albo 250, ponieważ one są przystosowane na różne, różne nawierzchnie, czy to właśnie jakiś beton, czy to kort. Z tego co wiem, to te tysiączki są raczej przeznaczone do indooru, aczkolwiek ja i tak ją użytkuję na outdoorze i ma się z tego co widzicie bardzo, bardzo dobrze. Nie narzekam, żadna skóra tutaj nie odchodzi, te klejenia się trzymają. W każdym razie, jak mówiłem, wszystkie piłki są warte swojej ceny. Wiem, że to trochę już powtarzam, ale no są warte swojej ceny. Ta skóra jest naprawdę fajna, te sklejenia są ok. Jeśli chodzi o taką wygodę użytkowania i taki feeling, no to widzicie te piłki, które są tutaj mniej używane, mają jeszcze taką świecącą, klejącą powłokę. No ta 500 już takiej <laughs> powłoki nie ma, przez to, że dużo razy grałem w nią w deszczu, na mokrych nawierzchniach, na betonie, z jakimś pyłem. Te wszystkie widzicie tutaj farby z tych napisów się już pozdzierały, więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o skórę, no to zdecydowanie tysiączka mają najprzyjemniejszą, najbardziej miękką, najwyższej jakości. Super się nią gra. Tysiączka jest po prostu świetna, taka ciemniejsza, aczkolwiek te 500 i 250 też mają bardzo fajną tą skórę. Jest odczuwalna oczywiście różnica, ale to już chyba byście musieli porównać sobie to osobiście, jak wam się podoba ta skóra. Ja zdecydowanie powiem, że tysiączka najlepsza. Jeśli miałbym porównywać 500 do 250, no to naprawdę ciężko, ponieważ te piłki są w bardzo podobnej cenie, przynajmniej z tego co ja widziałem. Jakościowo też bardzo podobnie. Aż tak chyba profesjonalistą nie jestem, żeby oceniać tą jakość skóry, więc wydaje mi się, że ziomeczki ze Spaldinga raczej ogarniają i 500 jest lepsza od tej 250. Raczej tu nie występuje efekt placebo, że po prostu cena, ale wydaje mi się, że i tak ta 500, przynajmniej ja ją użytkowałem bardzo długo i mogę powiedzieć, że jest warta zdecydowanie swojej ceny. 250 raczej też, aczkolwiek jeśli ktoś z Was ją użytkował, może napisać w komentarzach. Dobra, idźmy teraz do wagi, bo powiedziałbym, że te piłki w sumie wagowo są bardzo, bardzo podobne. Muszę tutaj powiedzieć, że zdarzyło mi się grać Moltenami, które oczywiście też są super piłkami. Nie chciałbym, żebyście odebrali, że ten materiał jest jakoś sponsorowany czy coś, bo nie jest. Oczywiście Molteny też mają, firma Molten też ma super piłki do koszykówki. Czasami sobie gram takowymi i powiem wam, że Molteny, z tego co ja zdążyłem zauważyć, no to są trochę cięższe, dlatego jak gram czasami takimi Moltenami, to ciężko się jest przestawić. Niby wiecie, niby piłka to piłka, no ale jednak waga i trochę faktura piłki no daje się we znaki podczas gry. A propos tej wagi, no to tu mogę wam przeczytać też, że na oficjalnej stronie Spaldinga jest napisane, że piłka w rozmiarze 7, czyli tym takim uniwersalnym, w którym się gra właśnie w ligach profesjonalnych, ma wielkość od 75 do 78 centymetrów.
Nie wiem, o co tu chodzi. Na pewno nie o średnicę ani promień. W każdym bądź razie waga to jest od 565 gramów do 650, więc mamy 100 gramów różnicy i naprawdę przy rzucaniu jest to odczuwalne. Nie wiem, nie mogę znaleźć, ile te piłki ważą. W każdym bądź razie, no 565 do 650 gramów to jest potencjalna waga piłek właśnie w rozmiarze 7. No i teraz co? Konkluzja. Czy te piłki są warte swojej ceny? Uważam, że zdecydowanie tak. Jeśli macie właśnie około 100-150 zł, no to zdecydowanie kupcie sobie 250 albo 500. Oczywiście ze stajni Spaldinga, bo w Moltenie też jest kilka fajnych modeli, nad którymi można się skupić. No a jeżeli macie więcej pieniążków, jeżeli chcecie dać więcej za piłkę do koszykówki, no to tysiączka jest wyborem chyba jedynym słusznym, bo jest naprawdę genialna, mi się bardzo nią dobrze gra. No także to było moje podsumowanie piłek. Zrobiłem też bezpośrednie porównanie chyba 500 do tysiączki, możecie zobaczyć to na moim kanale. No i co? To tyle w tym filmie. Siemano!